Oto nowy reprezentant Polski, Gabriel Sambou, utalentowany piętnastoletni obrońca z londyńskiej Chelsea, którym interesowała się między innymi F C Barcelona, już teraz wystąpi na zgrupowaniu reprezentacji Polski U szesnaście. I zanim pojawią się komentarze na temat tego, że jest on kolejnym Polakiem, który nie ma nic wspólnego, to posłuchajcie jego historii. Jak możemy dowiedzieć się z wywiadu, którego udzieliła jego mama, urodził on się w dwa tysiące dziewiątym roku w Londynie. Jego mama jest Polką, a tata Senegalczykiem. Ale spokojnie, Polska nie jest mu obca. Pomimo tego, że wychował się w Londynie, to potrafi mówić po polsku. Poza tym każdego roku razem z rodziną przylatuje do Poznania i jest wielkim kibicem Lecha Poznań. Tutaj możecie zobaczyć, jak razem z siostrą ogląda jeden z pojedynków Kolejorza. Jak możemy dowiedzieć się od innego Polaka grającego w Chelsea, Marco Gąsiorowskiego, posługują się pomiędzy sobą właśnie językiem polskim. Czasami po prostu go używają, żeby nikt inny nie mógł ich zrozumieć. Jak zaznacza jego kolega, Gabrielowi czasem brakuje słówek, jednakże praktykuje je, spędzając czas z nim i z jego rodziną. I już teraz po tych samych informacjach możecie zrozumieć, że Gabriel Sambou jest bardziej związany z Polską niż taki Matty Cash. Ale jeszcze teraz o samym piłkarzu. Nie był on jeszcze wcześniej nigdy powołany do reprezentacji polskiej, żadnej młodzieżówki. Ale był on między innymi kapitanem młodzieżówki reprezentacji Anglii. Też w ramach ciekawostek można dodać, że dostał tak zwane błogosławieństwo od Dawida Luiza, który był jego idolem piłkarskim i nawet, jak widzicie, udało się z nim spotkać, zrobić wspólne zdjęcie. I wszyscy zastanawiali się, czy nie są spokrewnieni. A jeżeli chodzi, na jakim poziomie gra on teraz, no to chłopak występuje na co dzień w Chelsea U piętnaście, choć zdarzyło mu się także zagrać kilka meczy na poziomie U osiemnaście. I oczywiście nikt go nie pcha teraz do pierwszej kadry, broń Boże. Niech chłopak rozwinie się na poziomach młodzieżowych w Polsce, żeby w przyszłości być branym pod uwagę do powołań do reprezentacji Polski tej głównej. Bo jest on perspektywicznym obrońcą i takich nam brakuje i skoro chce dla nas grać, to myślę, że trzeba to wykorzystać i zasilić w nim tą Polskę jeszcze bardziej. Dajcie znać w komentarzach, co o tym sądzicie i czy widzielibyście więcej takich piłkarzy jak Gabriel Sambou w Polsce. A jeżeli się spodobało i nie chcielibyście przegapić więcej tego typu kontentu, to proszę, zaobserwujcie.